Panna tańczy mi. Buja cyckiem.
Ech, mam wrażenie, że jest jakiś kawałek.
Nie powiedziałam, ona tańczy dla mnie, więc jest wszystko gra.
Nie, ale pomyślałaś.
Pomyślałam, owszem. Cześć, witajcie na kanale Gry Babskim Okiem, to Liściasta i Faza. I dzisiaj będziemy mordować bossy. Znaczy, pójdziemy sobie i zobaczymy, co się nam udało zamordować. Ostatnio już żeśmy sobie zamordowali i pająka, i krokodyla dużego, ale jeszcze coś sobie pomordujemy, dlatego że mamy już, znaczy przynajmniej ja mam sześćdziesiąty level i umiem wreszcie robić broń z gwiezdnego metalu i nawet mam. Proszę bardzo. Luku, ja jestem twój tatinek. Nie ma.
A ja się dorobiłem legendarnej broni.
No z tego bossa.
Natomiast dla ciebie by się przydała. Tak. Więc pójdziemy szukać legendarnej broni dla ciebie.
E, mamy również biuro i salę konferencyjną w jednym, tam na górze. Musiałam zobaczyć, jak wyglądają te te. Jak się buduje z e, turańskich kawałków. No i mamy też e, tych, no, niewolników, których złapałam podczas e, oczyszczenia na północy w bazie Zołzy. Ten jest mój.
No to ten jest mój.
Ty dostajesz gorszego. Możesz dostać lepszego, jak chcesz.
Nie, spoko.
Bo ty wiesz co? To nawet jest niegłupie, ponieważ ja ciągle, kurczę, strzelam z odległości i ciągle ten mój yy, poskramiacz bestii yy, się do mnie teleportuje, więc może ty weź tamtego, a ja wezmę tego.
<clears throat> Dobra.
A to jest zwykły cymeryjski berserker, też z północy. Oczywiście, bo jak żeby inaczej, chodź.
Okej.
I tak wyglądają tak samo. A ja wreszcie, wreszcie jestem ubrana tak, jak zawsze chciałam. Co prawda nie wygląda to tak e, imponująco, jak powinno, mianowicie jest troszkę szaro, ale jestem w całości ufarbowana na czarno. <laughs> No dobra, słuchaj, ale to w takim razie wyryłam, wyryłam mordą w bramę. To w takim razie yy, na jakiego bossa idziemy?
Okay.
Co idziemy zabić? Co byś chciał zabić?
Eee, proponuję skorpiona na sam początek.
Skorpiona. Aha, czyli idziemy.
Jest najbliżej.
No dobra. Może być skorpion.
Pójdziemy sobie na skorpiona, a potem ma jeszcze mamy dwa krokodyle, co do których wiem, gdzie są.
A jakby co, to masz te czerwone? W sensie antidota?
Mama antidota.
Czy to jest właściwa liczba mnoga?
Eee, nie wiem, ale może być.
To antidotum, te antidota. Antidoty.
Antidotumy.
Antidotumy. E, oczywiście jesteśmy na serwerze G B O, czyli naszym serwerze, na którym poustawiałam rzeczy. O,
O. Ktoś tutaj się...
tam jest jakiś gracz, to zapewne jest ten. No, to zapewne jest Cherokee.
To być może. O, jakąś tancerkę sobie wyhaczył. Dobra, to niech ten.
Zaczekaj, poczekam, czy mu nie pomóc.
Mam wrażenie, że próbuję ją zdeaktywować.
A.
A, nie mam ze sobą tych, to, to mu nie pomogę.
Coś mówiłam i zapomniałam, co mówiłam. A, że mamy stacje poprzestawiane na tym serwerze. Teraz X P są razy dwa i obrażenia od gracza są razy dwa i rozmaite inne rzeczy są razy dwa. Na przykład zbieranie jest razy dwa. Więc teraz jest łatwiej. Więc nie dość, że mamy dobrą broń, to jeszcze jest łatwiej mordować. Więc no w sumie <laughs>
Ale po co się stresować?
po co się stresować? Nadal unikam włączenia P V P na tym serwerze, ponieważ ja bardzo specyficznie nie chciałam P V P, bo nie lubię. I tyle. <laughs> Ktoś tu ma bazę. Bazę ma tutaj Yennefer. Kto to jest Yennefer?
Nie mam pojęcia. Znaczy wiem, kto to jest Yennefer, ale w zasadzie.
Agro?
Agro.
Dobra, to jest boss? A, a faktycznie.
Jest boss.
Berserker, idź tam. Eee. Teraz ja muszę jakoś tak... Muszę jakoś tak wycyrklować, żeby nie trafić w żadnego z naszych chłopców. O, trochę dostają wciry od niego. Natomiast ode mnie przecież nie dostaną, bo mamy P V E. Au, au. A, a! Ugryzł mnie w tyłek.
No.
O. I co, i to tyle?
Mam go rozłożyć na czynniki pierwsze?
A, na czajniki pierwsze możesz go rozłożyć, proszę. No dobrze, tylko może z ten, tutaj gdzieś jest skrzynka.
A
O, widzę ją nawet.
tu jest skrzynka. Ja wiem, gdzie jest skrzynka tutaj.
A co jest w skrzynce? W skrzynce jest kruchy skurczy, skurczybyk.
Ty mi lepiej powiedz, jak go rzucę na ziemię.
Mm. Aha.
Zaraz, ile on ma? pięćdziesiąt trzy. Zajrzyj tam i powiedz, jak on się nazywa po angielsku.
E, nazywa się Kruchy Skurczybyk.
Wziąłeś go?
Tak.
A, okej. Nazywa się Kruchy Skurczybyk u ciebie też?
Znaczy Brittle Bastard dokładnie.
A, no to mi chodziło o to. Brittle Bastard. Faktycznie Kruchy Skurczybyk. Oddam cześć. O nie. Nie umiem oddawać cześci Derketo, mojej własnej tej religii.
No widzisz, a ja potrafię.
Cześci powiedziałam? Powiedziałam czci, prawda?
Mhm.
Mam nadzieję. O, musimy znaleźć tą laskę od Derketo, bo się chcę nauczyć, jak się oddaje cześć mojej własnej bogini.
Natomiast możemy się przetepać e, do rozpadliny.
Zaraz, te, te.
E, ten teleport jest tutaj.
Tak. Idziemy.
Okej.
Jeszcze raz.
Okay. Splat. Zgadnij, gdzie wpadłem.
Do dziury?
Aha.
What? Bo ja się tepnęłam za tobą i cię zepchnęło. O kurde, twoje rzeczy są w dziurze.
Tak. Zgadnij, gdzie idę.
Idziesz na dół?
No, muszę wziąć swoje rzeczy. Tam mam, kurczę, legendarną broń. Nie mogę jej zostawić.
Dudzie, ale tam jest boss, boss zabidzony i on jest bardzo trudny.
Wiem, że on jest bardzo trudny.
A inna rzecz jest taka, że co prawda ty mógłbyś być lepszy, ale ja już nie za bardzo. Bo chyba, żebym się zrobiła respekt.
Powiem to w ten sposób. Spotkajmy się na zewnątrz przy wejściu do areny.
Na dole?
Na dole.
Dobra. Jakby co, to mamy tutaj bazę.
To się dobrze składa. Może się na, w jakimś łóżku... A! Pająk.
Cokolwiek robisz.
E, postaraj się nie zginąć po raz drugi. E, gdzie mamy tą bazę?
Bazę mamy dosłownie przy wejściu na arenę.
Myślę, że możemy
Taki goły chcesz iść?
pójść. No a co?
A możesz sobie wziąć jakąś zbroję tutaj do ojca.
E, tak, tylko że ja już mam ten. Będę obciążony.
A.
O, co to jest?
Pająk, który ze mną przyszedł.
A ten tygrys co to jest?
E, jakiś pilnujący. Dobra. To ja robię tak zwaną szyb szybką akcję.
O, hello. Iść z tobą, idę z tobą, jasne.
Tak, tak, idźcie ze mną, żebyście mi robili za eskortę.
Idziemy z tobą. O bogowie, tutaj jest wielkie coś.
A!
A, tu jest wielki wąż. Dobra.
To jest tyle tego tałatajstwa, że to głowa mała.
A.
Dobra. To jestem na arenie.
A. Fuck. Boże, nie mam żadnego antidotum, rozumiesz to?
Rozumiem. Uciekam.
Okej, uciekaj. Takie bydle potężne jest, ja nie mam żadnego antidotum. Na szczęście już nie jestem zatruta. O, tutaj jest skrzynka. Dobra. Moment, z głową to trzeba zrobić. Wąż się nie rusza. Zajął go...
Olej węża, uciekaj z tej areny.
Nie. Ty uciekaj, ja zabiję tego cholernego... A nie. Czy ty już wylazłeś z areny?
Nie, ale jestem na dobrej drodze. Dobra. Odważnie uciekłem z areny.
A ja zabijam węża. Ja go zabiję i otworzę skrzynkę. Okej. Zabiliśmy węża! Nie wiem co to, ale idziemy stąd. O, jaki interesujący. Dobra, to teraz boha- bohatersko uciekamy. Mamy bardzo dużo krwi demona w każdym bądź razie, jak skończę z tym wężem.
Mhm.
Dobrze, bohatersko w takim razie uciekam z tej, ale... No nie planowałam walczyć z tym wężem, ale go zabiliśmy. Z moim berserkerem. I teraz mam ten, muszę się spotkać z tancerzami. A teraz idziemy na krokodyla. I ten krokodyl gdzieś tu jest. O, on tu już.
Au.
A teraz tak.
Nie wiem, czy czego dźwigać.
O, widzę skrzynkę. Widzę skrzynkę? Widzę skrzynkę, tak. Brzytwa Balpteora. Ty, Balpteor to był ten czarny charakter z opowiadania Cień Zambuli?
E, chyba tak. Co to jest za... Cóż to jest za rodzaj broni?
E, ostrze, które nic nie waży.
U.
Obrażenia, zdro- obrażenia sześćdziesiąt cztery, przebijanie pancerza czternaście. To jest oczywiście jednoręczny. Nie, dwuręczny. O kurde. Jakie bydle.
Mój ulepszony zadaje pięćdziesiąt pięć.
A ten nieulepszony zadaje sześćdziesiąt cztery. On jest tylko nieco gorszy od mojego gwiezdnego metalu ulepszonego, ale ma przebijanie pancerza lepsze.
Dobra, to wydaje mi się, że...
Tylko gwiezdny metal jest łatwiej naprawiać, no ale to wiesz.
Mhm.
No nic, no to go zatrzymam sobie.
Dobra, to wiesz co, chodźmy jeszcze jednego krokodyla załatwić.
Dobra.
Dobra. Okej. To jakby co, jestem gotowy lać krokodyla.
Dzień dobry. A.
Au.
Ała. Z- zginąłeś, jak rozumiem.
Tak.
To, to my go pobijemy.
Już po krokodylu.
O. A wiesz, co jest najzabawniejsze?
Mm.
Dostałem za niego doświadczenie.
Oczywiście. Brałeś udział w tej walce.
Tak można by powiedzieć.
W tej skrzynce mamy z kolei krwiopijca Ela.
O.
No tak, straszny krwiopijca z tej Eli. Miecz z czarnego jak smoła hebanu. Obrażenia pięćdziesiąt trzy, przebijanie pancerza dziewięć, czyli ten jest jednoręczny. Tak, tak, taki w sam raz dla ciebie.
Hmm. Ja musiał go ulepszyć i zobaczyć, co z niego, co z niego można.
No, przepięknie.
Słyszę, że coś klekocze.
No, długo nie klekotało. Jakbyśmy poszli prosto, prosto tutaj tą aleją, to byśmy trafili na łowców relikwii. Moment.
A chcemy?
Nie, niekoniecznie.
Mówiła, że tutaj nie ma smoka. Chcę zobaczyć, czy faktycznie smoka nie ma.
Powinien być, ale ostatnio coś nie było.
No jakby nie było. Zabrali smoka.
Zabrali.
Tu był smok. I cały czas jest!
Jest?
Jest. Co, lejemy z tego smoka?
No to lejmy.
Trzeba zwrócić jego uwagę.
Berserker, idź tam bliżej. Zajmij się nim. Ale tak, te obrażenia razy dwa, razy dwie osoby, plus obrażenia od niewolników, to się zaczyna robić takie, no łatwe trochę. To w sumie co będę narzekać.
Eee! O fuck.
Jak żyjesz?
Żyję, ale co to za życie? Wali mocno.
Nie no, twardy jest.
Nie jest twardy, tylko mocno wali.
Dobra, to ja go przerobię na głowę, mam nadzieję.
Przerób go na głowę.
Misia.
O. No, teraz wyglądamy heroicznie. No coś tu ciekawego się dzieje? Poza tym, że jest brudno, śmierdzi jakby małpę rozjechało i w ogóle.
Nie mam pojęcia. Odkryłem ptaszarnię.
O, biały ten.
Słoń.
Biały słoń. Ale biały słoń jest hermetyczny. O, to jest boss. A idź, odczep się ode mnie.
Au.
Ty głupie bydle. Przynajmniej nasze chłopaki się dobrze bawią.
No.
Sądząc z tego, co mówią. Co?
O, e, i tutaj jest cząstka mocy.
No to bierz. Nauczysz się czegoś.
Bierę. Stosy też wezmę, bo czemu nie.
Dlaczego ma rybki?
I, i znalazłem również yy, ten zestaw do naprawy legendarnej zbroi.
Nażarłam się jego ryby. Jak?
Jest tutaj skrzynka, w której to skrzynce nie ma niczego ciekawego, szczerze powiedziawszy.
Nocnik. To, wy- to wygląda, jakby kiedyś tutaj miało być coś ciekawego.
Dobra, to co?
Ta podłoga się pewnie będzie kiedyś otwierać.
Mhm.
Albo nie.
Albo nie. To do archiwum i ten. Utylizacja cząstki.
No i zutylizuj sobie tę cząstkę. Czegoś się może nauczyć.
Może ty chcesz?
Nie, ja już się czegoś tam nauczyłam. Zresztą te cząstki... E, inna rzecz jest taka, że e, właśnie jedna cząstka mocy to jest dziesięć fitów.
Mhm.
A, ale to możesz się nauczyć czegoś. Bardzo często są zupełnie...
Nie, to wiesz co, to dam ci, bo ja jeszcze mam kupę tych. Ja mam jeszcze kupę punktów do wydania z mojego poziomowania rozmaitego.
No dobra, to ja sobie w takim razie fitów zdorobię.
Dobra.
To nie musimy tam iść. Po prostu sobie
Dobra, to, to wydasz ją na fity, tak?
wydam ją na fity.
Dobra, to wydaj sobie jedną fity.
A tak w ogóle to trzeba będzie porobić parę lochów.
E, tak, popieram, popieram.
Trzeba będzie pójść do Klaela, znaczy do twierdzy, trzeba będzie, znaczy no twierdzy Wojnodzieja. Trzeba będzie, o, trzeba będzie zobaczyć, co te ryby mają nam do powiedzenia.
No.
Dobra, to my w takim razie sobie będziemy wracać do Rabarbarii, a, a z wami się żegnamy. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Cześć.